Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w nowym vlogu. No niestety tak się złożyło, że nie nagrał mi się dźwięk. Trudno. No w każdym razie nic na to już nie poradzę. Jak widzicie, Titka zdrajczyni opuściła mnie już całkowicie. No niestety, chyba będę musiała przygarnąć sobie nowego kota, no bo Titka już mnie po prostu odepchnęła. No po prostu zdrajczyni jak nic. Jak Paweł przyjeżdża, to ja już mogę po prostu nie istnieć. Tylko Pawełek i Pawełek i Pawełek. Zresztą sami widzicie. <laughs> Ogólnie to miałam nie nagrywać z łóżka, ale, ale no sami zobaczcie, no. Na mnie po prostu nawet nie spojrzy w ogóle. Chyba że się po prostu pomyli, no to, no to tak. Zaraz po śniadaniu jedziemy, albo sama pojadę na zakupy spożywcze, a po pracy, a po pracy, kochani, e, chyba wstąpię, albo po pracy zrobię zakupy. No jeszcze zobaczę. Zobaczę, jak to będzie. E, no w każdym razie muszę jechać po chemię też. Wiecie co, nie wiem jak, jak to sobie ułożyć, jeżeli chodzi o dzisiejszy e, dzień. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
No to jest dobry ketchup.
Ja powolutku rozglądam się za jakimiś ładnymi rzeczami na stół wielkanocny i powiem Wam, że wpadły mi w oko właśnie te talerzyki po siedemnaście złotych. Naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Ym, bardzo takie eleganckie. No powiem Wam, że super. Yy, tutaj natomiast za dwadzieścia pięć złotych taka miseczka, zajączek, ale szczerze jakbym miała wybrać, to wolałabym jednak ten talerzyk, ale jeszcze się zastanowię. E, oglądam teraz kubki, ale niestety nie ma nic świątecznego, a szkoda. Natomiast jak widzicie, bardzo duży wybór innych kubków w owocki, w kwiaty.
Jeszcze kolekcja walentynkowa jest. No w każdym razie no nie ma tego, czego ja bym chciała. Tutaj mamy za piętnaście złotych taki kubeczek i dostępne są dwa kolory. Taki szaro-niebieski i różowo, taki beżowy, coś takiego. No w każdym razie no kubek jak kubek, prawda? No ja bym chciała jednak już coś. Jadę do galerii. Jestem, kochani, teraz w Dealz i zobaczcie, co znalazłam. Przepiękne zajączki. E, tutaj kubki, talerzyki. No zobaczcie, naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Zobaczcie na to. Fajne, naprawdę dwanaście złotych. Dwa rodzaje. Ładnie to wygląda, no przynajmniej mi się podoba. No nie każdemu może, no w każdym razie ja jestem tym zachwycona. Ogromnie mi się podobają takie rzeczy. Zobaczcie na ten talerzyk kurkę. No też bardzo fajny. Jak ktoś oczywiście lubi taki styl, do kompletu możemy dokupić, e, możemy dokupić e, kubeczek w kształcie kurki. Nie, no powiem Wam, że jeżeli chodzi o Dealz, to można trafić czasami na coś fajnego. Dawno nie byłam w Action i mm, ogólnie to yy, weszłam tutaj z takim zamiarem, że nic nie kupię, ale, yy, ale potrzebuję kilka rzeczy jednak. Fajne są te pilniczki. No zobaczymy, jakie będą w użytkowaniu.
Nie tak dawno tak naprawdę wróciłam z pracy. Zdążyłam dosłownie zrobić sobie tylko coś do picia, wykąpać się i, kochani, jestem. Pokażę Wam moje zakupy, bo po drodze wstąpiłam sobie do galerii. To, co kupowałam w Action, to już widzieliście, natomiast byłam również w Sinsayu i powiem Wam, że naprawdę takich zakupów mi troszeczkę brakowało. Ostatnio jakoś tak nie miałam chęci, czasu i w ogóle zresztą, zresztą miałam troszeczkę ważniejsze wydatki. No w każdym razie Teraz trzeba to po prostu nadrobić. I powiem Wam, że ogólnie to weszłam do Sinsaya bez żadnego takiego zamiaru, że coś kupię. No w każdym razie od razu spodobała mi się ta bluza. Jest ona oczywiście w moim ulubionym, jasno-beżowym kolorze. Fajna jest, naprawdę. Z kapturem. Zresztą dobrze wiecie, ja, ja bluzy uwielbiam i jak widzę coś fajnego, to zaraz muszę sobie... I powiem Wam, że nie, nie kosztuje, zresztą Sinsay, wiadomo, nie kosztowała dużo, ale gdzie ja mam metkę? Mhm. Wiecie co? Nie powiem Wam, bo nie mam metki, ale chyba nie więcej niż czterdzieści złotych. Może czterdzieści coś. No w każdym razie, no sami dobrze wiecie, jakie są ceny w Sinsayu. Bluza z kapturem, jasna. Ja ostatnio naprawdę bardzo, bardzo lubię, uwielbiam po prostu ten kolor i dobrze się przede wszystkim w nim czuję. W ogóle powiem Wam, że w Sinsayu jest dużo fajnych rzeczy teraz. A jeżeli chodzi o ozdoby na Wielkanoc, niestety Wam nic nie nagrałam, ale postaram się to w najbliższym czasie nadrobić. No, jeżeli chodzi o ozdoby wielkanocne, mnóstwo, mnóstwo pięknych rzeczy. Patrzyłam sobie za jakąś fajną pościelą, ale niestety nic nie było. Natomiast są obecnie fajne poszewki. Możecie sobie zobaczyć u siebie. A jak nie chce Wam się lecieć, to musicie zaczekać, aż ja będę i na pewno Wam nagram. No w każdym razie dobrze, że nie wzięłam dużo kasy ze sobą, bo możliwe, że, że z czymś bym po prostu przyjechała, a na pewno bym wróciła z tymi królikami, zajączkami z Deals, które Wam pokazywałam. Rewelacja, no przepiękne i powiem Wam, że troszeczkę żałuję, że za mało kasy sobie wzięłam, albo mogłam z, z bluzy, nie wiem, no. Dobra, jak będą, to sobie kupię, a jak nie będzie ich, no trudno, moje gapiostwo, moja strata tak naprawdę. No ale dobra, będą to będą, nie będzie to nie będzie. Jeżeli chodzi o tą bluzę, Wzięłam sobie eleczkę. Początkowo miałam sobie wziąć iks elkę, ale, ale no tamta to była duża. No w każdym razie to też wydaje się spora, ale, ale najwyżej będzie taka trosze, troszeczkę luźniejsza. No w każdym razie fajna. Podoba mi się i, i obiecałam sobie, że bluz nie będę kupować. No i widzicie, widzicie jak to właśnie jest czasami ze mną. Jeżeli chodzi o Sinsay, to ja bardzo tam lubię zaglądać na dział z różnymi torebkami, plecakami. Bardzo fajne były z taką jakby kokardką, natomiast yy, torebki, torebki. Natomiast nie były, wiecie, jakby była to torebka na suwak albo na jakieś zamknięcie, a ona była taka, wiecie, no otwarta tak naprawdę, mała torebka i otwarta, no, no minus ogromny. No w każdym razie z torebki zrezygnowałam, ale wzięłam sobie za to taki malutki plecaczek. Bardzo ładny kolor, taka kawa mm, z mlekiem, coś takiego. Suwaczek, miejsce. Powiem Wam, że jak na taki malutki plecak, to jest bardzo, bardzo taki pakowny. Naprawdę tutaj wejdzie sporo rzeczy. W środku jest oczywiście kieszonka na suwaczek. Można sobie coś włożyć, zasunąć, jakieś drobne, czy... No w każdym razie plecaczek jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Mówiłam Wam cenę, ile kosztował? Tutaj mam akurat cenę. Bez grosza czterdzieści złotych. Bardzo ładny kolor, naprawdę. Ja ostatnio bardzo lubię plecaki i o, tutaj jakaś nitka, no ale dobra, obetnę ją, nie ma problemu. E, powiem Wam, i w ogóle fajny taki e, mięciutki ten materiał, to jest e, coś ala skórka, tylko wiecie, no wiadomo, e, prawdziwa skóra to nie jest. E, ale taki naprawdę bardzo, bardzo e, przyjemny w dotyku ten materiał. Przepiękny kolor przede wszystkim, naprawdę, od razu wpadł mi w oko. I akurat te plecaki stały tak naprzeciwko wejścia, więc jak tylko weszłam, to od razu mówię, kurczę, mówię, po co ja tu przyszłam, po co ja tu tak naprawdę y, przyszłam. Nie, no fajny, naprawdę. Jeszcze chciałabym sobie kupić y, jakieś dresy, I też właśnie myślę o jakimś brązie, niekoniecznie jasnym, ale, ale o brązie. I chciałabym kupić może czekolada, coś takiego, i poluję na adidasy właśnie w tym kolorze. No ale no zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. No w każdym razie zakupy uważam, że udane. Małe, bo małe, ale, ale udane.
I wiecie co, ten plecaczek naprawdę jest bardzo fajny. Ale będę sobie w nim śmigać.
Ja, kochani, idę teraz na dół. Zjem, wysuszę sobie włosy, przebiorę się, kochani, i zmykam na zakupy spożywcze, bo przyjeżdża jutro Paweł, a szczerze Wam powiem, że w lodówce mam tylko masło i nic więcej, nawet pieczywa nie mam, nic, kompletnie. Na obiad coś tam by się znalazło, ale, ale jeżeli chodzi o jakieś tam rzeczy śniadaniowe, to nic, nic, kompletnie, zero, naprawdę. Nie mam nic. A nie, jajka mam, jajka mam. To nie jest tak źle. Masło i jajka. Dobra, kochani, ja zmykam. Mm. I widzimy się później. Tak, yy, ale chyba dopiero już yy, jak wrócę z zakupów. Chyba tak.
Ale pogoda się popsuła. Jest tak brzydko. Jestem, kochani, w Biedronce. Jest promocja na rzodkiewkę jeden plus jeden gratis. Tutaj mamy jogurciki dwa plus dwa. Chociaż ja rzadko je kupuję. Wolę naturalne, ale mleko jest trzy plus trzy gratis. W promocji są również ogórki. Tutaj biorę takie ogórki kaszubskie.
I za wszystkie zakupy zapłaciłam siedemdziesiąt trzy złote z groszami. No w każdym razie dużo rzeczy było na promocji. Kupiłam mleko, było trzy plus trzy gratis. Ogórki w fajnej cenie, chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt procent było zniżki na drugi słoik. Muszę wszystko powycierać, bo od tej rzodkiewki jest wszystko w piachu tak naprawdę. Jogurty, była promocja dwa plus dwa gratis. Ja ogólnie kupuję przeważnie taki naturalny mały, ale, ale czasami zdarza mi się właśnie kupić jakiś taki owocowy.
Chlebek wzięłam. Mój ulubiony camembert również był w promocji, więc wzięłam dwa opakowania. Ja po prostu ten camembert uwielbiam. To jest najlepszy, no powiem Wam, że chyba najbardziej mi smakuje z tych, które do tej pory jadłam. Taki naprawdę fajny, taki kremowy, a z grilla no po prostu rewelacja. Naprawdę. Można obsypać sobie jakąś tam przyprawą, papryką, czy, czy nawet jakąś do kurczaka. No powiem Wam, że rewelacja. I wiecie co, wzięłam też salami. Jakoś tak po prostu mnie naszło i będziemy mieć na kanapki, czy, czy zrobimy po prostu pizzę, bo tak naprawdę to pizzę robię już dwa miesiące i zrobić nie mogę. Tutaj mam drugie opakowanie, te wzięłam troszeczkę inne. No w każdym razie oprócz chleba wszystkie produkty kupiłam na promocji, także no uważam, że zakupy są bardzo udane dzisiaj.
Weź wózek.
Tak naprawdę to dzisiaj jesteśmy przy okazji w Biedronce. No ja jestem w Biedronce kolejny raz. Ogólnie to na te zakupy mieliśmy jechać jutro. No ale tak się złożyło, że jesteśmy dzisiaj znowu w sklepie. To znaczy ja jestem znowu w sklepie. Jesteśmy już w domku po zakupach. Przyszłam wstawić sobie pranie. Ogólnie przyniosłam sobie tutaj wszystkie zakupy, żeby Wam pokazać. Paweł akurat w tym momencie robi mielone, także ja mu tam nie przeszkadzam. Niech robi sobie, póki ma chęć. <laughs> Bo to różnie bywa. I nie chodzi tylko akurat o niego, bo o mnie też, no wiadomo. No ale dobra. Pokażę Wam, co kupiłam w Biedronce, chociaż chyba tak pobieżnie Wam nagrałam moje zakupy biedronkowe w sklepie. No ale dobra, powiem Wam, że najbardziej jestem zadowolona właśnie z tego zakupu, z proszku do prania. Naprawdę tak cieszy mnie ten zakup, dlatego że kupiłam go w promocji, zaoszczędziłam pięć dyszek. To znaczy kupiłam dwa opakowania, bo jak się wzięło dwie sztuki, no to wychodziło taniej. A tym bardziej mnie to cieszy, no bo potrzebowałam tak czy tak proszku do prania. Zostało mi tam troszeczkę na dnie płynu do, do prania, więc mm, także no, dla mnie zakup rewelacyjny, jeżeli chodzi o y, dzisiejszy dzień. Nic mnie, nic mnie tak nie cieszyło jak zakup właśnie dzisiaj tego, y, tego proszku do prania. Jeżeli chodzi o inne moje zakupy, to wzięłam również dwa szampony, również w promocyjnej cenie, jak się wzięło dwa opakowania, no to, to też było taniej. I ja ogólnie wzięłam te szampony pierwszy raz. Nigdy ich nie miałam w domu, nigdy nie testowałam. Zobaczymy, czy się sprawdzą, czy nie. No w każdym razie powiem Wam tylko tyle, że jak przyjechałam do domu i otworzyłam opakowanie, opakowania, bo mam dwa różne, to uderzył mnie przepiękny zapach. Naprawdę przepięknie pachną. Tutaj mam taki szampon, jeden, drugi jest taki. No zobaczymy, czy będą się sprawdzić. Jeden jest dla mnie, drugi jest dla Pawła. Jeżeli moje włosy będą fajne po tym, po, po tym szamponie, to, to będę zadowolona, a jak nie, to tam Pawłowi, a ja sobie kupię jakiś inny po prostu z przeznaczeniem do moich włosów. Kupiłam również dwa razy Ludwik, płyn do mycia naczyń. Bardzo fajny, owocowy zapach, przepięknie pachnie. Powiem Wam, że ja bardzo lubię myć naczynia Ludwikiem. Jest gęsty, jest wydajny. Chyba jeden z takich najlepszych moim zdaniem, ale wiadomo, ile ludzi, tyle opinii. No w każdym razie też z promocji. Ostatnio Ludwik, z tego co pamiętam, to chyba był na promocji w tamtym roku jakoś latem. Wiecie co, nie pamiętam, ale, ale no dosyć dawno w każdym razie. Um, granat z werbeną. Przepięknie pachnie też, tak. Tak, otwierałam, wąchałam, patrzyłam, jaki ma zapach. Przeważnie kupuję miętowy, ale jakoś tym razem ten mnie skusił i e, wiecie, można się cieszyć również i z takich zakupów. No dobra, kochani, ja idę, wstawię sobie pranie, idę Pawłowi tam troszeczkę poprzeszkadzać, tak, w robieniu mielonych. A dzisiaj naprawdę pyszny obiad. Sosik, ziemniaczki, marcheweczka z groszkiem, może jakiś tam ogórek, no zobaczę. Dobra, idę. I mam tutaj jeszcze dwa żele pod prysznic, które e, też były w promocyjnej cenie. Ja wcześniej miałam ten. Fajnie się u mnie sprawdził. Duży plus za pompkę. Fajnie się dozuje, jest delikatny, ładny zapach i dlatego wzięłam znowu.
Jeżeli chodzi o drugie opakowania, to wzięłam jeszcze taki, bardziej taki neutralny zapach. No w każdym razie, w każdym razie, no ten mogę Wam polecić, jeżeli chodzi o zapach. Ten, jeżeli Wam wszystko jedno. Założyłam sobie tą bluzę z Sinsaya. Powiem Wam, że yy, ogólnie jest spoko, tylko mogłam sobie wziąć jednak rozmiar jeszcze mniejszy, bo jest troszeczkę na mnie za duża, chociaż mi to akurat nie przeszkadza. No dobra, kochani, ja teraz idę, bo przyszłam tylko na chwilę tutaj na górę. Idę, kochani, robić obiad, szykować, zjemy, no i będziemy sobie pewnie coś oglądać. No zobaczymy. No w każdym razie jeszcze tutaj muszę przyjść raz. Wstawię drugie pranie, bo pierwsze mi się skończyło, a jeszcze mam miejsce na, na suszarce, także trzeba to po prostu wykorzystać. Tak właśnie zastanawiam się, przydałaby mi się, ogólnie to mam, ale, ale kolorową, ale przydałaby mi się taka poszewka z jakimś zającem właśnie w beżowym kolorze. Jakoś tak mam chęć na, na zakup takiej e, poszewki, poduchy. No w każdym razie będę się rozglądać w sklepach. Te talerze w Dealz bardzo fajne, natomiast ja Wam pokażę, jakie ja mam. I ja je kupowałam chyba w tamtym roku w Dino. Od razu mi się spodobały i jeszcze chyba z tego co pamiętam, to były kubki do kompletu. Chyba tak, ale czy miseczki były, to już nie pamiętam. Jakby się pojawiły miseczki, bardzo chętnie bym dokupiła. No w każdym razie mam dwa duże takie przepiękne talerze z zającem i dwa takie deserowe. Akurat dla mnie i dla Pawła wystarczy na wielkanocne śniadanie. Nie, no powiem Wam, że ja mam hopla na punkcie właśnie koloru beżowego, jeżeli chodzi o dodatki do domu, dekoracje, ubrania w ogóle, jakoś tak naprawdę. Chociaż jeszcze jakiś czas temu, jakbyście mnie zapytali, jaki kolor, to ja bym powiedziała pewnie granatowy, niebieski, a teraz beż. Także no, zmieniło się u mnie i to naprawdę dosyć mocno. Wyjęłam jeszcze takiego ptaszka. On jest chyba z Dealz. Jeszcze miałam chyba w kolorze niebieskim, ale nie wiem, gdzie on jest. Może w jadalni gdzieś tam w, w pudle, bo jeszcze mam jakieś tam pudła z dekoracjami w jadalni. Tak mi się zdaje. Jeszcze chyba był niebieski. Chyba tak. Mm, tutaj mam takie dwa jajka. Też bardzo ładne. One też ma, one są... Czekajcie, skąd? Obi? Wiecie co? Nie będę Wam mówić, bo, bo nie pamiętam dokładnie. Ale no przepiękne są. Ja naprawdę lubię takie rzeczy. To jest fajne. To było kupowane chyba w tamtym roku w, w Pepco. Na jakiejś tam chyba promocji nawet. W tym roku też są dostępne i chyba też na promocji. Tylko właśnie inne kolorki. Takie bardziej żywsze. A ja jednak dwa mam takie zajączki. I tutaj jeszcze mam taki talerz właśnie w kolorze beżowym na jajka. Ciężki. Ciężki. Ostatnio widziałam, chyba w Pepco były, ale plastikowe. Miałam kiedyś plastikowy, powiem Wam, że drugi raz bym nie kupiła, zaraz się porysował. No nic z tego. Także no, u mnie na śniadanku będzie zajączek w roli głównej.